Ćwiczenie rozciągające wiele struktur w obrębie kończyn dolnych. W pozycji klęku na jednej nodze, druga noga znajduje się w podparciu na stopie z przodu i tą nogę z przodu nazywamy nogą wykroczną, tą z tyłu nazywamy nogą zakroczną. Na czym polega ćwiczenie i na co działa? Jeżeli zachowamy tą pozycję i przy prostych plecach wychylimy się w kierunku nogi wykrocznej, to rozciągnięciu będzie ulegał mięsień, który znajduje się z przodu uda tej nogi, która zostaje z tyłu, czyli nogi zakrocznej, jak również mięśnie pośladkowe i mięśnie dwugłowe nogi wykrocznej. Dla osób, które mają dosyć duży przykurcz też w obrębie łydek, może pojawić się uczucie rozciągania mięśnia łydki nogi wykrocznej. Z tej pozycji można się podtrzymać w okolicy kolana, przy prostych plecach zachowując kierunek w stronę nogi wykrocznej. Pochylamy się ku przodowi i w momencie uczucia, pojawienia się uczucia rozciągania w wybranej wcześniej omawianej okolicy, przytrzymujemy tą pozycję przez około kilkanaście sekund, po czym wracamy. Jeżeli to uczucie było średnie lub nie było go w ogóle, możecie próbować, wysuwając stopę nieco do przodu. Wtedy przy próbie wychylenia do przodu to uczucie rozciągania będzie zupełnie inne, jak również możecie tą nogę mocniej przybliżyć do przodu i wtedy te odczucia też będą zupełnie inne. Sposób wyboru tego ćwiczenia zostawiam Wam. Każdy z Was może mieć zupełnie inny sektor, gdzie ten mięsień będzie przykurczony, natomiast proponuję zacząć od tej pozycji wyjściowej, gdzie wszystkie stawy są zgięte mniej więcej pod kątem dziewięćdziesięciu stopni.